Trzy tygodnie minęły i kolejny raport z odbudowy mostu na Siewnej, na Bałutce, na ulicy Siewnej, zniszczonego przez burzę. I kolejna relacja. Widać, że jest kolejny wyraźny postęp robót. Z rzeczy nowych, które wykonano, to jest cała konstrukcja zbrojeń przyczółków obu wykonana. Są to już te zbrojenia osadzone w tych konstrukcji, w całej tej konstrukcji, to są już całe powiązane ze sobą te wszystkie pręty. A co więcej, co ważne, zalano pierwszą część przyczółków betonem. To jest wybetonowana pierwsza część przyczółków, ta, która była zabezpieczona w ziemi tymi metalowymi ścianami. Zgromadzono też, już widać, sporo zbrojenia do zbrojenia kolejnych elementów, także cała ta praca bardzo wyraźnie postępuje. Dla takiej może ciekawostki to zniknął dźwig, bo niektórzy się czepiali, co ten dźwig tu stoi, on pewnie nic nie robi. No, dźwig zniknął, a mimo wszystko roboty postępują, pojawiły się inne maszyny, pojawiły się inne urządzenia, także można wyraźnie zauważyć postęp. Myślę, że kolejne relacje też przyniosą są dalsze postępy. Zima tu akurat nie przeszkodziła, mimo że były dosyć intensywne opady, to tu wykonano te prace. Warto jeszcze przy tej okazji przypomnieć, że most ma być drożny do końca kwietnia, także tutaj trzeba już trzymać kciuki, żeby te prace dalej postępowały, a myślę, że wykonawca sobie z tym dobrze radzi. Odpowiadając jeszcze na pytania, most będzie odtwarzany w tych samych parametrach, jakich był, to znaczy na nim będzie jezdnia, oczywiście ten most i chodnik na, po, po jednej stronie, natomiast oczywiście ten most, którym była, na którym była droga rowerowa, teraz obejmująca też funkcję chodnika, wróci do funkcji drogi rowerowej. I tyle z Siewnej.